I tak tutaj jest teraz odkurzaczy od cholery tak naprawdę. Ale teraz tak, te dwa to będą do zostawienia na razie, bo tu jeden mój, a drugi jest znaleziony. No mamy tu odkurzacz znaleziony wcześniej, którego testowałem i on jest sprawny. Nawet nim odkurzałem przez jakiś czas. Natomiast on ma taki problem, że ta rura jego oryginalna ma taką końcówkę z uciętą tutaj, uszkodzone to było, ucięte to jest i na to nie pasuje żadna końcówka szczotka. I mamy też rurę z odkurzacza, który był zepsuty, a tutaj na nim była taka właśnie przejściówka do rur różnej maści. I będę próbował jakimś sposobem założyć to na rurę do tego odkurzacza, tą końcówkę, żeby można było to wtedy zakładać. Bo tak naprawdę ten jeden wąż i tak jest do uszkodzenia, bo on do niczego nie pasuje. Więc będę próbował do niczego, co byśmy mieli, nie pasuje, więc ta będzie nawet pasowała, podejrzewam, bez tej przejściówki. O. I wtedy ten odkurzacz będzie pełnowartościowy i będzie go można sprzedać. A ta przejściówka tu nie pasuje ani w tą stronę, ani w tą stronę, no. Dobra. Niestety problem polega na tym, że większość tych końcówek tu jest podklejona albo zgrzewana i tu problem jest taki, że nie idzie tego w żaden sensowny sposób zdjąć. Ja to chyba będę musiał przeciąć po prostu i wyskrobać w jakiś sposób albo wyrwać kombinerkami. Dobra, to jest ten wąż, który jest mój, to więc na razie sobie go zostawię. Znaczy ten, który potrzebuję, a to jest ten, który nie potrzebuje, ale potrzebuję z niego same końcówki. Ja sobie to po prostu utnę, bo to nie ma innego sposobu, żeby się tego chyba pozbyć stąd. Patrzcie, jak to się mocno trzyma. O, i poszło. Trzeba to będzie pewno też tak skleić jakąś kropelką albo czymś podobnym. O ty żeby to działało tak mniej więcej jak było. Więc Może. Chyba raczej nie będzie pasowało, żeby z tym było. Chyba że to trochę dotniemy. Może. Trzeba by to trochę dociąć może. Pytanie, czy się uda. No bo to widzicie, to jest mniejsze. O ten tutaj. Chciał, nie chciał, coś muszę wykombinować. Skrócę pewno tą rurkę tak samo jak tamtą. O, właśnie się dziabłem gdzieś. Może to tak wystarczy tylko podgrzać porządnie i po prostu nałożyć, żeby się było do czego przyklejać. Ale to by trzeba było też zobaczyć, żeby to równe było, bo to widać, że to jest tutaj u mnie poząbkowane trochę. Pytanie, czy będzie chciał ci z tą rurą tu wejść, bo to też jest pytanie.
Średnio to tu wchodzi, szczerze powiedziawszy. Jeszcze zostało tu coś w ogóle? Czy już wszystko wyparowało? Dobra, w tym gówno jest, jak zwykle. A ten jest zaklejony. O Jezu. Ten nie wiem, czy jest też zaschnięty, czy miał tylko zalaną końcówkę. Też tu chyba nic nie ma. Zaschło to. Stwardniało na dnie. Spoko, gdzieś był jeszcze jeden. Dobra, leci. Zobaczymy, czy to się w ogóle powiedzie. Może zamiast tam, to tutaj poleję po prostu i tyle. I zobaczymy, ile z tego uda się. Za przeproszeniem. Zawsze jak chcę coś zrobić, żeby było fajnie i delikatnie i profesjonalnie, to wtedy mi to wypadnie z ręki.
Kiedyś mi się ten klej wylał po prostu. Nie wiem, stał po prostu, przewrócił się i wylał się na obrus. Więc wiecie, jak to jest. Nie zawsze idzie tak, jak się chce. Ale wiem, że ten klej bardzo mocno różne rzeczy jest w stanie złapać, różne materiały ze sobą dobrze skleja. Testowałem, więc myślę, że z tym sobie też poradzi. O, widzicie, to właśnie chodziło, żeby tak było. Aczkolwiek to powinno w drugą stronę iść, więc... <laughs> Moment. No i teraz będę miał kompletny odkurzacz, będę go mógł sprzedać. O! Tu się też to fajnie ten złożyło. Ma szczotę fajną, teleskopową. O! I zajebiście, szafa gra.